Cześć, znajdujemy się na Zielonej Białołęce, w dynamicznie rozwijającej się części Warszawy. Chciałbym Wam zaprezentować nowe, trzypokojowe mieszkanie. Zapraszam. Do mieszkania wchodzimy przez przestronny przedpokój, w którym znajdziemy dwie pojemne szafy. To mieszkanie jest podzielone na strefę prywatną i strefę dzienną. Centralnym miejscem w mieszkaniu jest salon z aneksem kuchennym, z którego wyjdziemy na duży balkon. Strefę prywatną tworzą dwa oddzielne pokoje. Ustawna sypialnia, której dużym atutem jest pojemna garderoba, oraz drugi oddzielny pokój. Duża, w pełni wyposażona łazienka, wykonana w neutralnej kolorystyce. Łączna powierzchnia całego mieszkania to 65 m2. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś zamieszkać w tym cichym, spokojnym, a zarazem dobrze skomunikowanym miejscu, zadzwoń i umów się na prezentację.